Sześć medali, w tym jeden złoty, to dorobek polskiej juniorskiej reprezentacji Smoczych Łodzi w Mistrzostwach Europy. Biało-czerwona ekipa w europejskim czempionacie we Włoszech składała się ze zawodników z Gdańska i Malborka.
Poza epizodami dwóch czy trzech zawodników z naszej załogi, którzy jako dzieci uczestniczyli w szkółkach kajakowych, reszta wywodzi się z młodzieży, która wyłoniła się z mistrzostw szkół średnich miasta Gdańska, które co roku przeprowadzamy, czy też jednego z najlepszych systemów pracy z młodzieżą z Malborka.
Gdański klub Wiking od dziesięciu lat zrzesza miłośników Smoczych Łodzi. Mają na swoim koncie wiele startów w międzynarodowych regatach, ale ten ostatni to największy sukces w historii Wikinga.
Pasja połączona ze sportem. Połączona ze sportem, trzy razy w tygodniu trenujemy. No, między szkołą i innymi zajęciami znajdujemy właśnie czas na, na Smocze Łodzie.
Dwudziestu wiosłujących, sternik i bębniarz. A w przypadku gdańsko-malborskiej osady bębniarka to skład juniorskiej reprezentacji kraju.
Rytm nadają szlakowi, ja tylko podaję reszcie. I musi reszta się zgrać razem ze szlakowymi, a ja im muszę pomóc w tym.
Największą tradycją to jest w Chinach i tam w okolicy, okolicy Chin. No teraz też na tych mistrzostwach Europy to właśnie Niemcy bardzo pokazali klasę i właśnie tylko praktycznie się z nimi ścigaliśmy, próbowaliśmy im dorównać, ale trochę zabrakło.
dwudziestego siódmego września w Gdańsku na zakończenie sezonu zaplanowano długodystansowe Mistrzostwa Polski Smoczych Łodzi.